Jestem wielkim fanem polskiego hip-hopu i wspominając wczesne lata dwutysięczne i chociażby... No, to były piękne czasy.
Krucygang, tutaj. Cześć. Siup.
Ileż tego było!
Cię o imię, walcząc z ostrym cieniem mgły.
No i postanowiłem w tym całym przepływie nadrobić trochę swojej przeszłości, dokupić płyty, których chociażby nie mam. No i wpisałem se w necie smarki młoda foka i te sprawy smarki, smarki i przyszło coś takiego i to chyba nie jest to, co chciałem.
Krucygang, tutaj. Cześć. Siup. Krucygang, krucygang.
Siemano, klockowe świry! Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Co tutaj dużo gadać? Lego ma pewne hobby, sprzedawać nam zestawy Lego. Wow, odkryłeś klockowe nowość. Nie, a tak naprawdę to o co mi chodzi? Lego ma pewne hobby od jakiegoś czasu i sprzedaje nam, i bardzo dobrze, że nam je sprzedaje, ale tego typu zestawy właśnie, gdzie główną rolę odgrywają zwierzątka i dziewięćdziesiąt pięć procent populacji kupuje te zestawy dla tych dwóch małych zwierzątek, a reszta jest tylko otoczką, którą Lego dorzuca, by móc mieć cenę katalogową czterdzieści kilka złotych. Nie inaczej też było chociażby z niedawnym zestawem, czyli z bobrami, gdzie tak, wszyscy kupili tutaj dla tych <laughs> dwóch boberków, a reszta to tam pal licho, ale każdy chciał mieć te bobry, wydry, zwał jak zwał, każdy, u każdego są kim innym. Jedna rzecz mnie w ogóle bardzo jakby cieszy, to podobność faktycznie tych zestawów, wbrew pozorom mnie cieszy, tym bardziej, że mam pewne podejrzenie, że ta babeczka to jest dokładnie i ta babeczka. Albo po lekkim przefarbowaniu, albo po, yy, albo po prostu to jest jakaś jej siostra, bo mają, widzicie, dokładnie te same główki i uważam, że to byłby bardzo fajny i ciekawy easter egg. Bobry swój czas na moim kanale już miały, więc one odchodzą, a jeżeli jakimś cudem nie widzieliście nigdzie tego setu, to was serdecznie zapraszam. A teraz przejdźmy tutaj. Nie będziemy sprawdzać, czy to pływa, bo mamy napis, że to nie pływa i czy możemy ufać Lego? Zapewne nie, bo już kilkukrotnie mnie okłamało, chociażby mówiłem o tych też na swoich shortsach i tak dalej, ale nie będę dzisiaj sprawdzał. Zresztą, który model miałby tu pływać? To się pytam, który i, i dlaczego?
Dlaczego?
Foki, no to naturalne jest, że muszą pływać, są puste, no pływałyby. A, chyba chodzi o tą krę, żeby nie pływała. No to pewnie fakt, no bo to też bym nie życzył, żeby ktoś musiał pływać, bo to byłoby zimno jak na mm, Titanicu wpaść do takiej wody zapewne. Z tyłu jeszcze prezentacja zestawu, super kamery, ale właśnie może przejdźmy teraz do samego zestawiku. Ten składa się w sumie z dwóch elementów, a właściwie z kry, na której znajdziemy foki, oraz z pojazdu. I pozwolę sobie zacząć od fok, bo one tak dla mnie grają tu pierwsze skrzypce. Proste, umowne, kawałek yy, Arktyki, Antarktydy, czy po prostu zimnego miejsca, ale uważam, że naprawdę bardzo fajny i bardzo do tego potrzebny.
Bagno.
Tak jak wyderki miały swój mikroplac z wodospadem, czyli tym, co im do życia jest potrzebne, tak samo i tu mamy do życia potrzebną krę. Krę, która cały czas topnieje. Pamiętajmy, że klimat niestety na Ziemi nam się zmienia i niestety no gorszeje po prostu. Lodowce topnieją, no i wiadomo, co ja was tu będę pouczał. Wy albo wszystko wiecie, albo negujecie, albo każdy ma już swoją wersję. Natomiast ja na przykład sobie z tej swojej wersji tłumaczę, że ta ryba już też na przykład nie żyje, dlatego ma taki kolor, bo środowisko jest tak zatrute. Natomiast dwie foczki, które tu dostaniemy, spójrzcie, jakież one są urocze. Ja sobie ustawiłem jedną na drugą, bo tak, można tak zrobić, ale spójrzcie na tego malucha, czyż nie świetny, no uważam, że przegenialny i naprawdę te dwa elementy, te cztery dychy i tak gdyby kosztowały, to bym za tylko te dwa elementy w sklepie tyle zapłacił. Pytanie, czy nie kupić sobie tego jeszcze troszkę więcej, no pewnie to się też w jakiś sposób tak skończy, no zobaczymy.
Siano, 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 hajs.
Jak będzie na jakiejś fajnej promocji ten set, kupić, tamto gdzieś opchnąć dalej na części, na cokolwiek w moim chociażby sklepie przystań klocków kropka p l, a foczki sobie zostawić. No przeurocze zwierzaczki, bardzo ładne też nadruczki, jednocześnie jakże proste, a zawierające wszystko, co powinny mieć. No może minimalnie mi to jakichś wąsików brakuje, przecież foki, wiem co mówię, byłem w fokarium, w Helu nie raz, nie dwa, nie trzy, a cztery to już chyba nie. No to wiem, o czym mówię, spójrzcie od spodu, jeszcze tak to wygląda. Naprawdę świetne są, uważam, te foczki. I co tutaj dużo gadać, jeżeli Lego będzie kontynuowało ten trend z wrzucaniem dwóch zwierzątek do właśnie takich city zestawów startowych, no to czuję, że to może długo potrwać, ale czy to źle? No właśnie, absolutnie nie. I ostatnie słowa świetnie by też pasowały właśnie, powiedzmy, do tego tutaj, powiedzmy, ścigacza. No bo czy to źle? Powiedzmy, ja na początku mówię, no kurde, kolejny ścigacz, ale powiem wam szczerze, on mnie kilkoma opcjami zaskoczył. Chociażby taką opcją, że jak go postawimy na stojąco, to wygląda tak jak taki Transformers, który właśnie wstał z nóg i mówi: dbajcie o środowisko, inaczej maszyny was wyprą i zabiją. Nie, serio, ja w nim widzę pełno takich rzeczy, nawet takie trochę upodobanie do ping... Podobanie, podobieństwo do pingwina, nawet spójrz na tą jakby tutaj twarz, to, czy to wam nie przypomina pingwina? Czy ja już jestem stary i widzę jakieś rzeczy? O Boże, jestem stary i widzę rzeczy?
How do you do, fellow kids?
Nowe logo tutaj arktycznej serii też takie śmieszne, no bo wiecie, z drugiej strony, jednej strony, trzeciej strony ziemia, druga okalana jakimiś takimi kolczatkami czy coś, no nie wiem, czy to też jakiś symbol, że wiecie, środowisko, że kolczat... Nie wiem, chyba się doszukuję na siłę. Nie, naprawdę, skuterek jest fajny, przede wszystkim bardzo podoba mi się jego kolorystyka i samo rozwiązanie gąsienic tutaj również, jeszcze takiego w życiu nie spotkałem, chyba nawet w Lego Technic nie kojarzę, ale wiecie, nie kojarzę dużo Lego Technic, więc naprawdę bardzo fajny i to, że nim bawiąc się możemy faktycznie tutaj tymi, jak widzicie, o płozami wszystkimi tak wyginać, skakać, robić różne akrobacje, naprawdę w porządku. A mówię, jak staje, przypomina tego, no to faktycznie też, też zabawne. Także bardzo na plusik ten kładzik, ten skuterek. Spójrzcie, mega fajny uchwyt na kamerę, która tu ma nóżki, a sama kamera naprawdę, ten wygląd vintage. Jedyne, czego mi tutaj brakło, to żeby tutaj jeszcze była, wiecie, jakieś szkło na tej kamerze, ale poza tym jest epicko. No i tutaj nie wiem, czemu czarny kolor nie jest, ale może tak wyglądają faktycznie kamery. Spójrzcie, wizjer typu starego, w ogóle tutaj wow, obiektyw, to wszystko, kamera typu starego. Myślę, że tu nie tyle chodzi o wygląd kamera typu starego, to po prostu kamera, co musi wytrzymać w mega mrozie. Sam się jakoś tak specjalnie nie znam, ale mam lustrzankę i wiem, że ona też No na mrozach ciężko trzyma, więc przypuszczam, że na Arktyce by w ogóle nie dała rady, więc przypuszczam, to bardziej chodzi o wytrzymałość kamer, a nie to, że akcja się dzieje w siedemdziesiątym piątym. Chociaż może też. Nakierujcie mnie, jeżeli macie jakieś większe informacje. Mimo wszystko foczki i kamera to są dwie rzeczy, które skradły tu moje serce. Chociaż pani też jest niczego sobie. Tutaj znów mamy to, co właśnie tam powiedziałem, że być może to jest ta sama osoba. Świetna jest ta czapka z włoskami, uwielbiam ten odlew. E, spójrzcie, druga minka, no właśnie, zamknięte jedno oczko, co mnie uświadomiliście po poprzedniej recenzji, to jest po prostu zamknięte oczko, bo ona po prostu kręci, no właśnie kręci, dosłownie kręci tutaj e, tą kamerą, więc po prostu potrzebuje jedno oczko przymknąć. Jest to super. Do tego dodajmy sobie mm, plecaczek w też bardzo fajnej, ładnej kolorystyce. Mówię to dlatego, że po prostu uwielbiam kolor niebieski i same uniformy tego nowego Arctic też mi się podobają. Czemu? Bo nie tylko pasują do arktycznej serii, chociaż troszkę mi brakuje jakiegoś logo na y, plecach, a teraz się właśnie okaże, że nie ma logo na plecach, a ja to powiedziałem nie mając... Nie, no uf, na szczęście nie ma. Ach, niech Klockozaur się nie skompromitował ten kolejny raz.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Natomiast bardzo fajny jest ten uniform, dlatego że widzę go też śmiało po prostu w zwykłych, wiecie, zimowych seriach City. Dałbym go do miasta i byłoby spoko, gdybym oczywiście miasto miał. Póki co jedyne co mam to serial Elzub, który miastem nie jest, ale was zapraszam serdecznie do oglądania. Także bardzo w porządku figurka. Właściwie kurczę. Właściwie kurczę nie powiedziałem, że spójrzcie, jeszcze jest odpowiedzialność, bo ma również kask wkładany na tego skutera, ale właściwie kurczę chciałem powiedzieć, no naprawdę jest to fajny set i nie można mówić, że to tylko właściwie są te sety po to powstałe, że Lego ma hobby sprzedaż i, i chce nam sprzedawać właśnie pod przykrywką, tak jak mówiłem, w intrze dwóch zwierzątek cały zestaw. Kurczę, naprawdę jest to w porządku. czterdzieści złotych, które trzeba katalogowo z groszem zapłacić za ten zestaw, to i tak nie jest wygórowana, uważam, kwota, bo można się tu w pełni pobawić. Nie tylko kawałek terenu, ale i skuterek, pojazd, figurka, zwierzątka. W pełni bawialne coś i pokazuje to, że nie trzeba wydawać czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, by mieć cokolwiek do zabawy, że i mniejsze pieniążki też tak naprawdę nam tutaj wystarczą. No i naprawdę uważam, jest czadowo, ale chyba nie muszę nikogo namawiać na zakup tego setu, przypuszczam, że Lego doskonale wie, że dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedem procent fanów kupi ten zestaw ze względu na foki i po prostu będzie dalej pewnie z tego trendu korzystać. A ja czekam na kolejne zwierzątka, bo po prostu ten trend mi się podoba, co tu dużo gadać. Same zwierzątka mi się podobają, tanie zestawy mi się podobają i wy też mi się podobacie i mam nadzieję, że ja wam się podobam. Tego zostawcie lajka i wszystko, co się tylko da pod tym filmem i suba, jeżeli tego nie robicie. Będę wam bardzo wdzięczny, zupełnie jak te foki za tą rybę. A teraz dzięki, że byliście, nadróbcie inne filmy i do zobaczenia wkrótce w kolejnych odcineczkach. Bye!